Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem przenosimy się do Overwatcha w C S G O. Mała przerwa od FIFA. Oczywiście jutro kolejny odcinek z historii naszego zespołu, ale dzisiaj pobieramy sobie dowód i zobaczymy, czy uda się zobaczyć coś ciekawego w C S-ie, czy może znowu trafimy na cheaterów, których wykryjemy po paru sekundach. No ale to wszystko dowiemy się już za chwilę. Oceniamy sobie pierwsze demko, przechodzimy na Decache'a, na mapkę turniejową oczywiście. To dobrze, bo akurat nie lubię skrzydłowych za bardzo, wolę dużo bardziej e, turniejowe. Tutaj gdzieś się też więcej dzieje, bo na skrzydłowych, jak ostatnio oglądaliśmy tę demkę, to cały czas gdzieś tam te cheaty były tak widoczne, że naprawdę kilka sekund i już wszystko było jasne. No ale zobaczymy, co tym razem. Pan podejrzany ma trzy do trzech. Gra sobie A W P-ką tutaj. Aha. No strasznie dziwnie strzelają. Nie wiem, czy to widzicie, <clears throat> czy wy to widzicie, ale pan podejrzany stał na głowie tutaj kolegi, tak? E, przeciwny e, zawodnik, czyli Lila, doskonale widział go i nie potrafił go zabić, mimo że pan podejrzany nawet nie miał kevlaru, e, czyli po prostu nie miał pancerza. Już nie mówię, że z głową, ale po prostu nie miał w ogóle pancerza, a i tak nie potrafił go zabić gracz Lilia. No ale zobaczymy, co będzie w kolejnej rundzie. Um, jedyne, co mogę powiedzieć po tej pierwszej, to że ewidentnie było widać movement bota pana podejrzanego, co nie jest niestety niczym dziwnym. Dziwnie się ruszał i kille, które były takie dość dziwne. No tutaj pan Pelikan pewnie słyszy zooma, dlatego się tak chowa. No, muszę wam powiedzieć, że tutaj pan podejrzany już po tych dwóch rundach, trzeba to stwierdzić, ma... Nie, nie jestem tutaj dokładnym takim specjalistą od nazw tych, e, tych cheatów, tak, ale no po tych dwóch rundach muszę stwierdzić, że tutaj takie coś a la AIMLOCK, gdzie ewidentnie mu namierza od razu na, na przeciwnika, jest e, widoczne.
Bo on nawet, znaczy w pierwszej, w drugiej rundzie mniej może, ale w pierwszej rundzie nawet nie celował w tych przeciwników, a ten celownik automatycznie przechodził mu, przechodził mu po prostu na przeciwnika. Także myślę, że terroryści tutaj słusznie zreportowali pana podejrzanego. Ogólnie antyterroryści dość pewnie sobie radzą z terrorystami. dziewięć do zera. Zobaczmy, jaka tabela jest. No widzicie, zero dziewięć dwa dziewięć cztery dziewięć cztery dziewięć siedem dziewięć, więc terroryści tutaj w ogóle nie mają nic do powiedzenia. Kompletnie. Nie no, tutaj tak on się, tak on się porusza i tak dalej, to jest, to jest naprawdę dramatyczne. Tutaj nie ma żadnego, wiecie, ja nie mówię, że od razu każdy global ma movement kota, umie skakać i tak dalej, ale no niestety, jeżeli ktoś tam nie ma takiego opanowania, wchodzi w tekstury, wchodzi w ściany, źle oblicza w ogóle, to, to nic dobrego z tego nie wynika. No widzicie, co on robi w ogóle. Cofa się, wyciąga granaty, myśli w ogóle nad tym, co robi, celuje gdzieś po ścianach. Chce odbić tego granata, ale nie wie gdzie za bardzo. No to, to nie wiem, co to ma być kompletnie. No. No i widzicie, no to tacy ludzie właśnie grają w C S a, tacy ludzie właśnie tworzą społeczność C S G O. No ale zobaczymy, teraz ma pole do popisu pan podejrzany na bombsite B. Zobaczymy, czy pan Senor tutaj wyleci. Tak jest. Wyleciał od razu. A z, y, jeszcze jak sobie obejrzymy to demko, to jeżeli nic nie będzie takiego ciekawego, przesuniemy się na pierwszą rundę, a możemy to nawet zrobić od razu, że przesuniemy się na pierwszą rundkę. Już wam powiem dlaczego. I spowolnimy sobie to demeczko. E, tylko jak widzicie, no tak to niestety wszystko działa w tych demkach. Chyba że za bardzo przesunąłem. You know. O, widzicie, nie da się przesunąć niestety. Nie da się cofnąć demka, to szkoda. Szkoda, że nie da się cofnąć demka, bo byśmy sobie sprawdzili jeszcze raz e, pana podejrzanego. Ale teraz Zobaczymy, czy będziemy mieć jeszcze jedną rundkę tutaj do zobaczenia. Chyba jeszcze będzie jedna rundka. Tak, bierze A W P. Okej. Zobaczymy, czy idzie ktoś pod bombsite B. Idzie ktoś. Więc ja sobie teraz to spowolnię. O. Właśnie w ten sposób. Żeby zobaczyć jedną rzecz. Bo wiecie, też nie chcę kogoś źle posądzić, a jestem praktycznie też pewien. Ale zobaczymy, co tu się wydarzy teraz. Tak jest. No i widzicie, w taki prosty sposób można <laughs> zobaczyć, że pan podejrzany ma aimlocka. Tak. Czy tak wam mówiłem, już nieważne jak ten cheat się nazywa, ale że to jest auto namierzanie. Auto namierzanie. Widzieliście za pierwszym razem, gdzie celował, przed chwileczką jak spowolniłem, widzieliście, gdzie celował pan podejrzany. Ten strzał kompletnie nie, nie leciał w, w terrorystę i automatycznie ten strzał przeszedł mu na, na ciało pana, e, przepraszam, na ciało terrorysty i go sobie zabił. Teraz sobie przyspieszymy i teraz zobaczmy. Widział go już. Teraz poczeka. Uh-huh. No tu teraz jest bardzo zwolnione tempo na dwadzieścia pięć procent akcji, więc gdzieś tam nie ma co ocenić, że ma słaby movement, bo gdzieś to wiadomo, że yy, słabą reakcję. Ale widzicie, widzicie? O, widzieliście ten strzał teraz? To jest ewidentne autonamierzanie, ewidentne autonamierzanie na e, terrorystę. Także widzicie, czasem trzeba właśnie troszeczkę dłużej przyczaić, dłużej pomyśleć, ogarnąć, nie od razu oceniać, ale zobaczymy. No ma tutaj bombę, wie o tym, że ma tutaj bombę. E, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Jest fake jakiś tutaj. E, jest tutaj jakiś fake ze strony terrorysty, żeby było, że niby poszedł dookoła. Pan podejrzany nabiera się na to. Ale zaraz tutaj będzie starcie. Przy pace będzie pewnie zaraz starcie jakieś. I zobaczymy, co tym razem tutaj się stanie. Już sobie możemy powolutku to, tak jest, spowolnić.
No i przegrywa teraz. Mamy jeszcze jedną rundkę. Obejrzymy sobie całe to, to demko, bo jest ciekawe. Mimo że ja go oczywiście zreportuję za wspomaganie celowania, to mimo wszystko obejrzymy sobie do końca to demeczko. Jest ono ciekawe, jest ono, to też jest jakaś lekcja dla was. Także myślę, że jak najbardziej warto sobie coś takiego zrobić. No widzicie te strzały. Niesamowite, co nie? Najlepsze w tym wszystkim jest to, że tutaj pan podejrzany ma taki trochę movement bota, prawda? Ale jak oddaje strzały czasem, to co chwilę gdzieś tam celny, celne. Eee, <laughs> wspomagane celowanie. Dajemy oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Jest to dla mnie... Jest dla mnie to po prostu pewne, że pan podejrzany tutaj ewidentnie pomagał sobie, jeżeli chodzi o celowanie, jeżeli chodzi o tak zwanego aima. I damy tak, damy tak i damy tak. I w ten oto sposób mam nadzieję, że zbanowaliśmy kolejnego cheatera. Dzisiaj takie właśnie jedno demko, ponieważ było fajne, było dość długie, było też troszkę pouczające. Mam nadzieję, że również załapaliście, o co w tym wszystkim chodzi i że również widzieliście cheatera w panie, w panu podejrzanym, może tak? Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Życzę wam miłego popołudnia, miłego wieczoru i zapraszam na kolejne materiały. Na razie!